Czy możemy się spodziewać niedługo nagłówków mediów na całym świecie głoszących 100 dni Ukrainy? Nie jest to wykluczone, bo na rozejm co prawda widoku nie ma, ale 85. dzień ukraińskiego oporu, ukraińskiej obrony przed rosyjską napaścią i agresją pokazuje coraz dobitniej podziały, które rysują się w zachodnim świecie także. Podziały na świat anglosaski i nasz tutaj Europy Środkowej kontra reszta Europy, dla której porażka Rosji w tym konflikcie wcale nie jest dobrą informacją. Piszą o tym coraz częściej media na całym świecie, piszą o tym eksperci, analitycy różnych mediów i okazać się może, że to 100 dni Ukrainy będzie dla Europy Środkowej, dla Europy Centralnej absolutnie momentem przełomowym, bo może być to moment, w którym albo Rosja, którą znamy, upadnie. Będzie to ostateczny koniec Związku Radzieckiego. Po 1989 roku wreszcie upadnie rosyjsko-sowiecki imperializm, albo może się okazać, że Ukraina będzie zmuszona do pewnego rodzaju ustępstw, które dla nas, dla Polaków, dla naszej części Europy byłyby tragiczne w skutkach. Dlaczego? Bo pokazywałyby, że kraje, które nie mają takiej władzy, mogą o Polsce decydować i o naszej części Europy decydować. Więc dzisiaj zamiast komentarza, proszę Państwa, pytanie. Pytanie, co wydarzy się za 15 dni, co wydarzy się za 2 tygodnie, kiedy Ukraińcy 100 dni będą bronić swoich wartości, swojego kraju i swojego państwa, a co za tym będą bronić pewnego pomysłu na świat, świat suwerennych krajów, suwerennych narodów, które decydować mogą o sobie samych.